Witaj, drogi widzu. W dzisiejszym nagraniu chciałabym przedstawić fragment książki pod tytułem Dekalog dominikanina ojca Jacka Salija. Fragment mówiący o Kościele. Podobnie jak Matka Ziemska urodziła mnie i wychowała jako człowieka, tak Matka Kościół urodziła mnie i wychowuje jako dziecko Boże. Ale to nie jest tylko tak, że Kościół kumuluje w sobie wspaniałe doświadczenia duchowe dziesiątków pokoleń i dzięki temu ja mam stosunkowo prosty dostęp do tych bogactw. Choćbym wszedł bardzo głęboko w duchowe tradycje chrześcijaństwa, nie byłbym jeszcze chrześcijaninem. Chrześcijaninem zostaje się bardziej przez dar z góry, niż przez osobiste doświadczenie duchowe i podjęte decyzje. To Matka Kościół urodziła mnie przez chrzest do życia Bożego. Podtrzymuje to życie Słowem Bożym i ciałem Pańskim. Pielęgnuje mnie i leczy za pomocą sakramentu pokuty. Oczyma wiary rozpoznajemy w Kościele nie tylko zasłużoną i czcigodną instytucję religijną, ale przede wszystkim Matkę, która swą duchową płodność otrzymuje od samego Ducha Świętego i której dary przekraczają wszelkie ludzkie możliwości. Nie może mieć w Bogu Ojca, dla kogo Kościół nie jest matką, mówił już w okresie prześladowań święty Cyprian. Nie doszukujmy się jednak w tej formule stwierdzeń na temat możliwości czy niemożliwości zbawienia niekatolików. Świętemu Cyprianowi chodziło o uświadomienie nam, chrześcijanom, jak żywotnie ważna jest dla nas nadprzyrodzona jedność z Matką Kościołem i korzystanie z jej macierzyńskiej posługi.